Witam 23 lata w Polsce 2005 rok emigracja do Anglii, czyli 20 lat w Anglii, a teraz jestem w okresie przejściowym emigracji na Sycylię. Na imię mam Sebastian i zapraszam do oglądnięcia wideo pod tytułem Jak kupić dom na Sycylii. Moi drodzy, proszę obejrzyjcie wideo do końca, bo jest to bardzo ważne, żeby nie sądzić po jednej czy dwóch minutach. Powiem Wam też dokładnie co do eurocenta, ile zapłaciłem za wszystko. W otwarte karty wszystko jest dokładnie, żebyście wiedzieli o tym, ile się płaci, ile to kosztuje i z czym to się je. Jeżeli ktoś ma inne doświadczenia... Podzielcie się ze mną w komentarzach. Nie ma problemu, można podyskutować. Jeżeli ktoś wie lepiej, też napiszcie. Ja mogę tylko przedstawić to, co i, przez co ja przeszedłem, ile mnie to kosztowało i jaki był proces, który był bardzo miłym procesem, bezstresowym. Trzeba czekać, tak, 2-3 miesiące trzeba czekać. Nie wolno się denerwować, nie wolno go poganiać, więc na spokojnie zawsze jest lepiej i na pewno pomoże. Pamiętajcie, obejrzyjcie do końca wideo. Dziękuję bardzo. Tutaj wam pokażę, jak wygląda dom, fasada domu, który kupiłem, proszę bardzo, tutaj jest, tak wygląda. O, mam. Kupno domu na Sycylii wiąże się z kilkoma sprawami, które trzeba załatwić. Najpierw zanim zacznie się szukać, bardzo mi pomogło załatwienie kodicze fiskali. Kodice fiskali to jest taki numer, nazwijmy go numerem podatkowym, czy jak załóżmy w Anglii mamy e, NIN, National Insurance Number. E, coś takiego. To się wyrabia właśnie w Urzędzie Konsularnym Ambasady Republiki Włoskiej. E, ja to wyrobiłem przez internet. Jest forma na włoskiej ambasadzie właśnie w Londynie. Ja podlegam pod Londyn, niektórzy pod Manchester. Wiem, że w Manchester się długo czeka. Natomiast ja wypełniłem formę w internecie i dostałem kodicję fiskali na drugi dzień. Nie czekałem tygodnia, miesiąca, miesięcy nie, pół roku nie czekałem. Dostałem na drugi dzień od razu pięknie PDF w mailu załączony po włosku napisane: wszystko jest bam. Ja byłem w szoku, bo ja dalej czekałem na ten kodicie fiskali, bo nie przeczytałem tego maila. Za jakiś czas, jak agencja chciała ten kodicze fiskali, ja się skapnąłem, przecież dostałem maila i tam pewnie załącznik jest. No i faktycznie był załącznik, jest kodicze fiskali. Proszę się udać w urząd konsularny ambasady Republiki Włoskiej w Polsce. We, w Anglii to jest konsulat, konsulat włoski. Zresztą to się w internecie robi. Natomiast, jeżeli macie z tym problemy, w internecie są e, firmy, które e, oferują załatwienie tego. Są to włoskie firmy, ale mają po angielsku strony. Wystarczy poszukać w Google kodlicze e, fiskali, trzeba wpisać i, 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 i to elegancko można znaleźć. I są firmy, które za opłatą oczywiście pomogą Wam to załatwić dosyć szybko. Więc są opcje, e, nie ma problemu. Pierwszy punkt, kodlicze fiskali. Drugi punkt to jest znaleźć dom. Znaleźć dom czy domy, które chcecie zobaczyć, ok? Ja szukałem tych domów w ten sposób, że wszedłem na stronę jak idealista czy kiero i założyłem sobie z góry, że będę szukał agencji, które mają dużo domów na sprzedaż. Czyli mój pierwszy punkt szukania domu na Sycylii był nie patrząc na domy. Nie patrzyłem na domy, o ten chce, tamten chce, o ten mi się podoba. Nie, nie, nie. Patrzyłem na to, ile która agencja. Ma domów na sprzedaż. I dzięki temu właśnie wyodrębniłem dwie agencje. Jedna agencja była na północy, koło Ciefalu, koło Palermo, miasta Palermo. I druga agencja była właśnie troszkę w głębi wyspy, też, też, też województwo Palermo, bo Palermo to nie tylko miasto, ale też całe województwo Palermo. I była druga agencja, która się nazywała właśnie Medi Studio, prowadzona przez gościa, który się nazywa Enzo Mendola. Więc ja te dwie agencje znalazłem i dzwoniłem do jednej i do drugiej, ale zaraz szybko jak zacząłem dzwonić do nich, zorientowałem się, że dużo łatwiej się z nimi rozmawia właśnie poprzez Whatsapp. Jest to bardzo popularne, w Włoszech wszystkie firmy mają Whatsapp, więc każdy jest na Whatsappie. Po prostu bierzesz numer, wpisujesz sobie wiadomość po polsku do, do tłumacza, tłumaczysz na włoski bach, wklejasz włoca, wysyłasz on ci wysyła po włosku z powrotem, i tłumaczysz, jest. To naprawdę komunikacja jest, jest pierwszorzędna. E, oczywiście obydwie agencje bez problemu e, komunikowały się też po angielsku. Kolejny punkt w poszukiwaniu tego domu jest, w Google najlepiej szukać po angielsku. No, może ktoś nie zna angielskiego, ale może na przykład przetłumaczyć sobie e, na przykład domy na Sycylii. Kupić, nie? Czyli houses for sale in Sicily. Można tak napisać, przetłumaczyć i tłumaczyć, wkleić w Google, bo polskie są ograniczone. Dużo też jest takich y, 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 ogłoszeń duchów, że one są, a ich nie ma. Nie, żeby tylko ludzi przyciągnąć, niby ta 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 a domów nie ma na sprzedaż, to też jest pełno tego w internecie. Trzeba po prostu y, na to uważać. W, w komentarzu oraz w opisie tego wideo podam linka do MediStudio, żebyście się zobaczyli jak ja kupiłem dom w momencie jak odebrałem klucze to ten dom w milisekundzie zniknął ze wszystkich idealistów, ze wszystkich ich stron, ze strony MediStudio normalnie usunięty nie ma, dom został sprzedany, nie zostawiają śmieci w internecie, więc to jest dobry, dobry znak. Jak to już wszystko macie ustalone i macie przygotowaną listę domów z jednej czy z dwóch agencji, no to jest czas się udać tam. Trzeba samolot, Bach, zarezerwować jakiś hotel w okolicy, gdzie będziecie te domy... Yy, oglądać, umówić się z agencją, pojechać na 2-3-4 dni i spędzić jeden dzień z jedną agencją, drugi dzień z drugą agencją. Oni z wami pojadą wszędzie, obwiozą was, zapewne Was zaproszą na, na kawę, herbatę, na lunch, na obiad, na różnego rodzaju pizzę, inne sprawy, jeszcze wam za to zapłacą, więc yy, tak było w moim przypadku. więc jest to bardzo, bardzo mile odbierane. Yy, w ogóle. Ja pojechałem też właśnie, tak oglądać te domy yy, z moją żoną i córką. Siedzimy sobie w restauracji Danino, o której mówiłem w pierwszym moim wideo na tym kanale, i akurat przechodzi koło nas Enzo. Enzo nie wiedział, że my jesteśmy w tej restauracji, ale nas tak zobaczył, kątem oka, i, i chyba nas poznał, bo, bo ja go poznałem, też zacząłem machać mu. On się przed zapytał, czy ja jestem Sebastian, Sebastiano. Ja mówię, że tak, si, si, Enzo, Sebastiano, Polako i takie sprawy. No. I, no i tyle. No i Janza poszedł tam z innymi ludźmi rozmawiać, którzy też byli Niemcy, kupowali drugi dom. I ja wychodzę z, po zjedzeniu posiłków, wychodzę z tej restauracji, a normalnie chcę płacić rachunek, a pani mi mówi, że już jest zapłacone, że mogę sobie iść. Enzo zabolił za mnie bez problemu za lunch. To jest nie do opisania, jak tam ludzie są życzliwi. I ja wiem, że chcę sprzedać i tego, ja to wszystko rozumiem, no ale są ludzie, to też chcą sprzedać i żaden ci nie zapłaci za lunch. Może cię weźmie na lunch, na umówiony lunch, ale żaden ci nie zapłaci za lunch, który on z tobą nie je i nie gada o biznesie. Więc to jest, no to jest niesamowite, no niespotykalne, więc polecam. Więc jak pojedziecie, spotkacie się, pooglądacie te domy, wtedy możecie podjąć decyzję, czy chcecie kupić ten dom, czy go nie chcecie kupić ten dom. Wybierzcie sobie jeden albo dwa, które chcecie kupić i... Nic innego nie zróbcie, tylko złóżcie ofertę. Powiedzcie agencji, że załóżmy, dom kosztuje 30 tysięcy euro, ja składam ofertę 25 tysięcy euro. No i wtedy ta oferta idzie do właściciela poprzez agencję. Właściciel mówi, że tak albo nie. No i od tego zaczyna się wszystko. Jeżeli oferta zostanie zaakceptowana, wtedy dostaniecie umowę przed zakupem budynku. Jest to umowa sporządzona przez agencję, która opisuje warunki tego wszystkiego. Między innymi w tej umowie zostanie napisane, że wam zostawiają czy wam zabierają meble. W mojej umowie było napisane, że meble zostają, ale oni zabierają lodówkę. Więc zabrali mi lodówkę. Ja jechałem odbierać klucze, wiedząc, że muszę kupić lodówkę do mojego domu. Ale co najlepsze, to oni mi zostawili nie tylko meble w tym domu, ale zostawili mi meble z całą zawartością. Tam jest chyba z 5-6, jak nie więcej tysięcy euro zawartości. Nawet znalazłem srebrną zastawę do herbaty, całe dwie filiżanki, wielki srebrny zbanek i srebrna, srebrna ze srebra normalnie, prawdziwe srebro, nie jest stal nierdzewna, srebrna zastawa taka. Yy, filiżanki, talerze mi sycylijskie, portelany mi sycylijskie zostawili, no cokolwiek. Mam tam w tym momencie na 20 osób talerzy, łyżek, noży, kubków, szklanek na wino, białe, czerwone, dużych, wysokich, niskich, szerokich, no, cokolwiek nie chcecie, to tam mam w tym domu. Byłem w szoku. Zostawili mi 27 kocy, niektóre nawet nowe zapakowane w folii, zostawili mi tam yy, yy, poduszki, zostawili mi tam prześcieradła, nowe zapakowane w folii, yy, dosłownie dosłownie wszystko, dwa żelazka, odkurzacz e, zostawili mi butlę pełną gazu, bo tam mam akurat butlę z gazem podłączoną, zostawili mi e, deskę do prasowania, małą, dużą lodówki tylko nie było, co było ustalone, więc wszystko było tip top, a dom zostawili w stanie bardzo ładnym, posprzątali, więc taka troszkę opowieść tutaj, e, ciekawa historia do przekazania jeżeli będziecie mieć profesjonalną agencję, taką jak ja miałem Medi Studio, wtedy ta agencja załatwi Wam wszystkie formalności, nie musicie się niczym przejmować i martwić, od tego, że wynajmą architekta, żeby sprawdzili plany, bo to jest bardzo ważne właśnie we Włoszech, żeby sprawdzić plany domu. Czy zgadzają się z rzeczywistym stanem tego domu? Co Włosi mają i Sycylijczycy mają yy, do siebie, że oni tamte domy trochę remontują, ściany walą, dodają różne schody, budują yy, nawet piętra. Niektórzy robią ekstra, półpiętra i różne śmieszne rzeczy. I jak tego nie ma naniesione na planie, to sprzedaż tego domu jest nielegalna. Więc co jest najważniejsze, to albo wynająć swojego prywatnego architekta, albo zaufaną agencję, która jest sprawdzona, tak jak Medistudio, bo wiem, bo ja mam wszystkie dokumenty od domu i, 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 i widzę, że są zrobione wszystkie atesty, wszystkie kontrole, wszystkie sprawy są załatwione przez nich. Więc ym, to jest bardzo ważne, żeby pamiętać o tym, że plany, które dostaje się, muszą się zgadzać z rzeczywistym stanem budynku. Jeżeli się nie zgadzają, to jest problem. To jest problem. Trzeba bardzo na to patrzeć. A tak wyglądają przykładowe plany domu. I cała gama certyfikatów, które właśnie dostałem z agencji, od architektów, od elektryków, od innych specjalistów. Dom kosztował mnie 29 tysięcy euro. Do tego dochodzą opłaty notarialne, które ja zapłaciłem 3,5 tysiąca euro. Ja jeszcze upoważniłem agencję, żeby podpisała umowę w dniu sprzedaży w biurze notarialnym przeze mnie, bo ja nie mogłem tam polecieć, odebrać kluczy i podpisać, więc to mnie kosztowało ekstra 300 euro. Upoważniona osoba musi mówić po angielsku i musi być świadoma tego, co robi, że ty ją upoważniasz do zakupu domu twojego. Więc to jest bardzo ważne, jak ktoś nie może jechać, właśnie trzeba coś takiego ogarnąć. Koszt agencji. Zapłaciłem 3050 euro i to było wszystko all inclusive. Więc sumując wszystko jest to około 35850 36000 euro. Plus loty, plus yy, hotel na początek, jak tam wszystko oglądałem te domy i inne inne sprawy załatwiałem, yy, plus wyżywienie, no normalne sprawy, to trzeba dodać, to zależy ile loty kosztują i i, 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 I gdzie się hotel wynajmie i jakie ceny są. W jakim okresie się leci, bo w zimie są e, tańsze hotele, a w lecie są, no oczywiście, droższe hotele, bo jest tam przepięknie i ciepło. Opłaty robi się w transzach. Ja zapłaciłem najpierw agencji depozyt w momencie podpisania przed umowy ja zapłaciłem agencji 2000 euro, więc zostało mi jeszcze 1050 euro do zapłaty. Ok? To zapłaciłem najpierw. Następnie, znając datę, kiedy u notariusza będą podpisane dokumenty i kiedy będzie przekazanie kluczy, dwa tygodnie wcześniej przelałem do notariusza, właśnie nie do agencji, nie do właściciela, do notariusza. Posyła się właśnie z opisem opłata za dom 29 tysięcy euro oraz drugą opłatę, która była opłatą notarialną 3500 euro, właśnie do notariusza z opisem koszty notarialne. Ja podjąłem decyzję, że lepiej wpłacić do notariusza, bezpieczniej. Uważałem notariusza, że jest zaufaną instytucją, więc zapłaciłem kasę do notariusza za dom. Pamiętajcie, można też bezpośrednio do właściciela zapłacić pieniądze, Bez, pomijając notariusza bezpośrednio do właściciela. No ale ja wybrałem drogę przez notariusza. Pamiętajcie, zawsze sprawdzajcie wszystko w Google, Facebook, inne rzeczy. Googlujcie wszystko. Googlujcie nazwę firmy, googlujcie nazwę notariusza, googlujcie y, telefon firmy, pisujcie po angielsku nazwę firmy czy nazwę notariusza i review, czyli opinie, review. W, przetłumaczcie sobie w, w tłumaczu, jak się pisze, i po angielsku to googlujcie i później to, co tam znajdziecie, to też tłumaczcie na polski i to bez problemu wszystko y, znajdziecie, czy są dobre opinie, czy są złe opinie. Jak piszecie Medi Studio Review, znajdziecie Facebook, znajdziecie ich stronę, znajdziecie są na innych y, stronach. Gdzie się opinie właśnie wypisuje na temat agencji, i mają bardzo dobre opinie. Podczas zakupu domu na Sycylii musicie też zadeklarować, czy ten dom będzie domem wakacyjnym, czy ten dom będzie Twoją rezydencją. Będziesz tam rezydentem. Czy się wprowadzasz na Sycylię, czy po prostu kupujesz jako dom wakacyjny. Różnica jest taka, że dom wakacyjny kosztuje trochę więcej w podatkach. A dom jako rezydencja, jako rezydent, że jesteś rezydentem Włoch, kosztuje troszkę mniej. Okres kupienia domu trwa pomiędzy miesiąc, dwa miesiące, zależy jak to wszystko się uwiną. Czasem trzy, mój trwał trzy, bo jeden z właścicieli był. Yy... Był w szpitalu i trzeba było poczekać, aż wyjdzie. Pamiętajcie też, że domy we Włoszech mają czasem kilku czy kilkunastu właścicieli, i oni wszyscy po kolei muszą podpisać zgodę, albo upoważnić kogoś, jednego przedstawiciela rodziny, właśnie do sprzedaży tego domu, albo każdy z nich osobna musi się stawić u notariusza i podpisać to w tym dniu sprzedaży. Więc jak ten dzień nadejdzie i wszystko już macie za załatwione, wtedy właśnie. Wszyscy się spotykają, notariusza, podpisują elegancko przekazanie kluczy, zdjęcia. Oczywiście, MediStudio post na Facebook daje, daje wpis na Facebook, że tutaj jest sprzedaż. Bam, zdjęcia lądują tam. Każdy rączki w górę daje lokalni, tam ludzie cieszą się, że nowi się wprowadzili. <laughs> Więc dosłownie, yy, no ja jak berety. Po zakupie i po podpisaniu tego wszystkiego, trzeba jeszcze zarejestrować się w gminie. Więc profesjonalne agencje mieszkaniowe, takie jak MediStudio, też tym procesem się zajmują. W naszym przypadku Maria Konczetta zabrała mnie do gminy w Kiusa Sklafani i pomogła wypełnić dokumenty rejestracji. Okay? Trzeba zarejestrować się, żeby zapłacić podatek gminny i trzeba zarejestrować się, żeby zapłacić śmieci. Okay? I są to drobne opłaty. Podatek komunalny od całego domu kosztuje około 150 euro na rok w moim przypadku, a śmieci kosztują około 100 euro na rok, czyli całość jest to 250 euro. Co uważam, że jest to tanio. W Anglii płacę 2500 funtów podatku za dom i jeszcze ekstra 50 funtów za kosz ogrodowy, który wywożą co dwa tygodnie. Przez cały rok. No więc moim zdaniem to jest 10 razy taniej. A dom jest większy, pogoda ładniejsza i ludzie lepsi. Następnie trzeba jeszcze przepisać prąd, wodę, gaz. Zależy co się ma. Ja nie mam gazu, bo mam butle ale mam prąd i wodę. W moim przypadku też agencja załatwiła potrzeba tylko kserot twojego paszportu, kodicie fiskali i ostatni rachunek od poprzedniego właściciela, i to jest wszystko załatwione bez problemu. Jeżeli chodzi o internet, no to ja byłem w szoku, bo ja w tej wiosce w górach mam światłowód, też załatwiłem światłowód 1 gigabit na sekundę, więc mam bardzo szybki internet. Kto by przypuszczał, ja myślałem, że tam będę musiał z satelity z, od Ilona kupować internet, a tu w szoku. W ogóle, cały, cała Sycylia, czy w tunelu, czy na górze, czy na plaży, 5G. I to nie 5G, tylko ultra 5G. W Anglii tego nie ma. Ja tu jestem w tym momencie i mam 4G, ledwo co. No, śmieszne, no ale taka jest rzeczywistość. Komunikacja cyfrowa jest na wysokim poziomie na Sycylii, muszę powiedzieć, bardzo. Zero problemów z komunikacją. Telefon, internet, internet poza domem, nie w domu. Tip-top. A tu Wam pokażę zdjęcie, jak się rejestrowałem w gminie. Pół gminy się zleciało, witało się, Sebastiano, mamamia, inne sprawy i tego. I w ogóle 10 tysięcy pytań do mnie, więc tutaj jest, ja w gminie się rejestruję. O, ja jestem zadowolony. Mój proces przebiegał bardzo dobrze, bez problemów. Wydaje mi się, że wybrałem bardzo dobrą, profesjonalną, a małą agencję, bo jest tylko Enzo i Maria Konczetta, więc ja byłem w szoku. Naprawdę bardzo dobrze zorganizowany. Pewnie się Wam też nasuwa tutaj pytanie o domu za jedno euro. No, czemu ja nie kupiłem domu za 1 euro, a czemu kupiłem dom za 29 tysięcy euro? Ja Wam bardzo bardzo łatwo odpowiem na to pytanie. Domy za 1 euro faktycznie kosztują 1 euro. Ludzie na aukcji tam o te domy walczą, więc czasem z jednego euro staje się 5 tysięcy euro czy 4 tysiące euro. To różnie bywa, zależy jaki dom. W każdym bądź razie, dlaczego ja, Sebastian, nie kupiłem domu za 1 euro. Po pierwsze, jeżeli kupuje się dom za 1 euro, to wszystkie opłaty, które ja wymieniłem u Was, nie zmieniają się. Więc taki dom za 1 euro Was wyniesie około 7000 euro. Plus do tego trzeba jeszcze dać depozyt do gminy, który jest około 5000 euro. Do tego trzeba się jeszcze zobowiązać, żeby ten dom wyremontować w wyznaczonym okresie czasu na przykład 2 czy 3 lata. Trzeba się zobowiązać, żeby ten dom został wyremontowany zgodnie z nakazami, które się dostało z gminy. Trzeba w tym domu mieszkać, trzeba zostać rezydentem i trzeba zadeklarować się z dnia na dzień, że jesteś rezydentem i koniec. I tam będziesz mieszkać w tym domu, okej? Okay? I w ogóle po tych wszystkich opłatach, które są takie same jak za normalny dom, do tego dochodzi oczywiście remont. 99% domów są w stanie tragicznym. Te wszystkie perełki takie, które są w takich stanach złych, nietragicznych, to się właśnie sprzedają szybciej i one są już z reguły wykupione. Więc totalnie się nie opłaca, chyba że macie worki pieniędzy i lubicie remontować rudery. No ale to jest inna sprawa. Jeszcze kiedyś nakręcę w przyszłości wideo na temat domów za jedno euro. Dziękuję serdecznie wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że troszkę rozjaśniłem sprawę zakupu domu na Sycylii. Nie jest to horror, nie jest to straszna historia. No. Trzeba tylko po prostu mieć rozsądek i troszkę się pilnować. Bo są oszuści, oczywiście, że są oszuści. Są oszuści, możną was z pieniędzy i będziecie się po sądach uczyć. Troszkę rozsądku, troszkę sprawdzenia, nie robić nic nagle, czasem się przespać z decyzją, przemyśleć, odczekać ten jeden dzień, dwa dni, tydzień nawet. Ja wiem, że są to emocje i ciekawe sprawy, ale warto zrobić to na spokojnie. Pozdrawiam serdecznie, do następnego razu.